Piękniejsza! Od tęczy!
Ła?
Mi corazon! Jesteś piękniejsza! Od tęczy!
O, jakie to żenujące. Zaraz pewnie pójdzie.
Mój ty kwiecie, chciałem... A nie lękaj się, krucha istoto, już przeganiam uskrzydlonego gada! Ty szelmo, ty!
Oj, Chloe, ja ci mówię, niezłe ciacho.
A nie wybaczam tym razem, ale jednak nie!
Ej, ej, halo! Przepraszam! Przepraszam! Tutaj, senior ogrodnik! Twój pies, mucho niedobry. Mucho, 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 bardzo niedobry pies.
¿Qué? No, no entiendo, señorita.
Czy mógłbyś, wiesz, złapać swojego psa i go zabrać stąd?
Perdóname, por favor. Chciałem coś powiedzieć. Coś, co serce podyktuje. Gdybyś kiedykolwiek chciała, żeby ktoś ci wylizał ucho, albo wyciumkał złe pchły z trudno dostępnych miejsc, lub najzwyczajniej leżał u twych łap, to ja zrobię wszystko, żeby móc być tym kimś.
How?
Pusiu, schowaj proszę język.
O, wiesz, papi, to się chyba nie uda.
To znaczy, teraz nie?
Zawsze nie. Czyli nigdy.
Chloe, możesz zostać z nami, jak długo tylko chcesz.
Monte, to miejsce jest jak z bajki, naprawdę. Ale tam w domu czeka ktoś, kto na pewno się martwi i tęskni za mną. I ja też tęsknię.
Twoje corazon?
Mi corazon? Właściwie co to znaczy?
Moje serce.
A ja mu nawet nie dałam mu szansy.
Chihuahua są rozmaite, różnimy się sierścią, wielkością, ale kiedy zaczniesz patrzeć nie oczami, lecz swym sercem, zobaczysz, że jesteśmy takie same.
Wodnym w najlepszych ciuchach.
<laughs> Czyli co, już nie jesteś rozpuszczona chihuahua z Beverly Hills?
Z Beverly Hills? Si. Rozpuszczona? No mas.
A jak będzie po hiszpańsku, co robisz w piątek wieczorem?
¿Qué vas a hacer el viernes por la noche?
¿Qué vas a hacer el viernes por la noche?
Ja. Nic. A ty?
Nada.
Bueno. To może wspólnie byśmy coś wymyślili.
Nie rozumiem, przecież tak cię potraktowałam, a ty mimo wszystko zebrałeś się i ruszyłeś mnie szukać.
A można inaczej?
Papi, ty jesteś mi corazon.
Chyba zaraz uronię łzę. O, Chloe. Hehehe. Papi lubi.